Brimstone. Wszystko to, co chciałeś wiedzieć, ale bałeś się powiedzieć. Przy przechodzeniu na BS przez ciasne wejście zawsze staraj się go rzucić mniej więcej na środek, dlatego że wchodząc będziesz miał Stim Beacona i wychodząc z niego też go będziesz miał, dzięki czemu zajmiesz BS jak totalny szef. Stim Beacon nie działa na pistolety, natomiast działa na frenzy i na karabiny, więc mordo, nie rób głupiej miny. Mołotowy ważna rzecz, ty mi nie idź dziś stąd precz. Jeżeli chcesz zatrzymać ciasne wejście, jak na przykład na łazienkach, nie rzucaj go wysoko, ponieważ długo leci i długo wybucha. Rzuć go niżej, dzięki temu dużo szybciej zatrzymasz wejście, zadasz więcej damage'a. Dobra, zaplantowałeś bombę, nie chcesz dostać w trąbę, tak zwane line-upy. Na Brimie też istnieją. Jeżeli chodzi o postplant, ja wskakuję sobie tutaj, celuję tam, strzelam. I wybucha w ten sposób, Mołotow trwa 8,5 sekundy. Tam, gdzie się wpatrujesz, tam smokujesz. To znaczy, że tak jak się obracasz Brimstone'em, tak obraca się jego minimapa na touchpadzie. Pamiętaj o tym i naucz się smokować, będąc obrócony w każdą ze stron. Smoke weed every day. Czyli jak smokować i jak za żadne skarby świata nie smokować. Smokować, nie smokować. Smokować, nie smokować. Misiu, czasami twoi teammateci zrobią sisiu i trzeba odbijać BS-a. Z pomocą przychodzą puszyste smoki, takie jak ten. Zobacz, ile miejsca sobie robisz tylko żeby wyjść, a jak przeciwnikom zasłaniasz wyjście z twojej pozycji. Grając Brimstone'em na obronie, częściej będziesz smokować dla swoich teammateów niż dla siebie, dlatego powinieneś wiedzieć, ile dokładnie range'a potrzebujesz, żeby coś zasmokować. Przykładowo, bronisz sobie tu pozycji, wjeżdża ci kawaleria i nagle puf, musisz coś zasmokować na szybko, ale nie jesteś w stanie, bo nie masz zasięgu i co teraz? Musisz podbiec, oni ci wbiegają, wbiegają i wbiegają na ciebie na lampę, jak ty jesteś kurwa na touchpadzie, także totalna lipa, nie? Także naucz się proszę na wszystkich mapach, ile dokładnie zasięgu potrzebujesz, żeby zasmokować daną pozycję z danej pozycji. Swojego ulta możesz używać na dwa sposoby, żeby swoim przeciwnikom przysporzyć choroby. Mianowicie, używacie tak samo jak Mołotowa, czyli na postplancie używacie go, żeby opóźnić rozbrajanie spajka przez przeciwnika. Możecie też go rzucać w ciasne miejscówki, gdzie przeciwnikom trudno będzie przed nim uciec, na przykład na lampy. Zwróćcie tylko uwagę, czy zasłaniacie całą powierzchnię ultem, którą chcecie spalić. Ult trwa 6, Mołotow 9, czyli łącznie macie 15 sekund trzymania paki na postplancie za darmo. Dobra, świrusie, jak masz jedynki w Librusie, to zapraszam na mojego streama, gdzie z wspaniałym community pomożemy ci w matematyce, polskim i fizyce. <laughs> Nie no, bajeruję. Tylko Valorant, tylko harde granie i świetni ludzie jako community na czacie, który nigdy nie jest martwy.